Witajcie ponownie. Aneta, Marcin.
Dzisiaj nie z Puchaczówki, ale z głębi naszego lasku, do którego wybraliśmy się, żeby podziwiać te oto piękne kwiaty i wreszcie odnaleźć wiosnę, której nam przez ten okres zimowo-jesienny bardzo, bardzo brakowało.
Słuchajcie, z głębi lasu niby, a drogę <laughs> słychać tak, jakbyśmy stali obok. Mam nadzieję, że te odgłosy do Was nie dochodzą. Okaże się w montażu. Generalnie okazało się po ostatnim odcinku, że bardzo Wam dopasowało, jak opowiadamy o poszczególnych zwierzakach i o naszych historiach z tymi zwierzakami związanych. I dzisiaj też taką historię Wam opowiemy. Opowiemy Wam o bardzo, ale to bardzo specyficznym puszczyku. Zapraszamy. Klara, czyli samiec puszczyka. O nim dzisiaj Wam chcemy poopowiadać.
Już samo imię i do tego, że z samcem już coś tu nie gra. No i tak to jest, jak czasami trafiają do nas takie maluchy, wykazują y, takie cechy charakteru bardziej, y, które nam, nam ludziom się wydają, że pasowałyby do dziewcząt, a okazuje się później, że no jest to samiec, taki czysty samiec dosłownie, w czystej postaci. Ale y, Klara i jej rodzeństwo trafiło do nas w okresie, kiedy w ogóle nie powinno do nas trafić. W ogóle na początku wiosny dużo małych zwierząt jest zabieranych niepotrzebnie.
Pamiętajcie, teraz jest taki czas, nie zbieramy małych zajączków, nie kradniemy małych sówek.
A mamy marzec, nie zbieramy.
To są zdrowe zwierzęta, które mają rodziców. Nie zbierajcie takich zwierzaków, zanim cokolwiek postanowicie, jeżeli zobaczycie takiego malucha, skontaktujcie się czy z nami, czy z najbliższym ośrodkiem rehabilitacji dzikich zwierząt i wtedy podejmiecie wspólnie decyzję, czy to zwierzę rzeczywiście potrzebuje pomocy, czy to jest stan normalny. Ale wracając do Klary.
Do Klary, tak. Klara razem z jej rodzeństwem została osierocona, jej dom został zniszczony przez wycinkę jej całego gniazda, wycinkę drzewa, które odbyło się w maju. Maj to jest okres, kiedy już generalnie nie powinno się ruszać drzew, bo na drzewach odbywają się lęgi, odbywa się karmienie i odchowywanie młodych. No ale zostaliśmy postawieni przed faktem dokonanym.
Trafiła do nas czwórka czy piątka, już, już nawet nie pamiętam. Chyba czwórka.
Wiem, że jedno zeszło nam od razu na, na rękach, przyjechało kawałek drogi do nas. No a ta czwóreczka, która została, no na początku była w strasznym stanie, bo gniazdo, które, na które w ogóle sowy mają bardzo wysoko gniazda, więc jak łupnęło, taki, ta, łupnęło takie drzewo o ziemię, no to i tak byliśmy w szoku, że to w ogóle to towarzystwo przeżyło. To było jedno, dlatego to, to jedno No nie, niefortunnie upadło, no i niestety przypłaciło życiem. Co się stało z tamtą resztą? No tamta reszta wykazywała się no, nawet te, taką chęcią i jedzenia, było całkiem nieźle. Tyle, że z dnia na dzień jedna z tych sów no, coraz większe zainteresowanie w nas wzbudzała. Zainteresowanie jej zachowaniem.
Troszkę obawy tak naprawdę, ale wszystko było fajnie. Naprawdę wychowywały się, rosły prawidłowo. Wychowywaliśmy je jeszcze mieszkając w kamienicy i no, specyficzne to było wychowanie. Słuchajcie, te sowy latały wszędzie. Robiliśmy co się dało, żeby jakoś tam udało się je wychować chociażby na pół dziko. Różnie to bywało. Niemniej no, udało się do dorosłości wychować je tak, żeby człowieka no, jednak w miarę unikały, za wyjątkiem Klary. Klara lgnęła do ludzi. Niemniej w pewnym momencie rzeczywiście już się wydawało, że są do wypuszczenia na wolność i Klara też jakby zdziczała. Stwierdziliśmy, próbujemy wypuścić wszystkie cztery. I co? Wypuściliśmy i Klara nie poleciała. Ale nie poleciała. Wydawało nam się, że zrobiliśmy błąd, wdrukowaliśmy zwierzaka. Co się okazało, że nie. Zaczęliśmy robić jej badania i ktoś się skupił na, na oczach Klary. Okazało się, że na skutek uderzenia Klarze rozwarstwiła się siatkówka. I raz widziała, raz nie widziała. Zaczęło się tam zmętnienie tworzyć takie, że nie wiem, czy słyszeliście o puszczyku takim, który był bardzo sławny, Zeus się nazywał, że miał niebo w oczach. Klara była też takim puszczykiem niestety, który miała niebo w oczach i zależnie od ciśnienia, od pogody, nie wiem od czego to zależało tak naprawdę, te plamki, które miała na oczach, albo się powiększały, albo malały i Klara albo widziała lepiej, albo gorzej. To niestety za, no, zawyrokowało, że Klara zostaje z nami na dożywocie.
A czemu Klara? No dlatego, że y, od maleńkości ona, y, ona była bardzo opiekuńczą sową. W ogóle puszczyki są przekochanymi, genialnymi, w ogóle wszystkie sowy są prze, przekochane, a puszczyki to tutaj y, prym wiodą. I y, no ona wręcz, y, ona czyściła swoje rodzeństwo, no, no była taką matką. No potem okazało się, że jest samcem, ale nic to mu nie odejmowało, nie dodawało, że, że dostał takie, a nie inne imię. Tym bardziej, że sowy nie reagują tak naprawdę na to, jak wołamy, tylko w jaki sposób to robimy.
Więc Klara była naszym domownikiem, można tak powiedzieć.
No tak, bardzo długim domownikiem.
Pomagała nam w wychowie małych puszczyków i robiła to bardzo skutecznie praktycznie do końca swojego życia, bo Klary już z nami nie ma, umarł ze starości.
Och. Ale przeżyła kilkanaście lat, słuchajcie, ona tak normalnie jakby trafiła gdzieś do weterynarza i by wyszło, że faktycznie coś tam dziwnego się dzieje w oczach, to prawdopodobnie no, na wolności by tego nie przeżyła. Yy, a trzymać tak sowę gdzieś tam w gabinecie, No, nikt by się tego nie podjął, bo nie ma takich warunków. Więc no to, że ona w ośrodku mogła spędzić te kilkanaście lat, pomóc nam, no bo tak naprawdę dzięki niej ona pomagała, <laughs> zdziczając to, to małe towarzystwo, które na początku my ręcznie odkarmialiśmy, a potem jej oddawaliśmy pałeczkę i naprawdę te wszystkie puszczyki, które trafiły, to no miały chyba najlepszego opiekuna pod słońcem.
A Klara była też bardzo charakterystyczna. Słuchajcie, pamiętamy yy, tego sowa. No tą sowę pamiętamy z takich yy, jej dziwnych akcji.
<laughs> Tego sowa.
Latała sobie luzem po domu. Był taki okres i w momencie, kiedy stwierdzał, że z rana za długo śpimy, potrafił wylądować na poduszkach u Anety, wlecieć do sypialni i otwierać Anecie powieki i mam zdjęcie. Jak znajdę, to jest tu wklejone.
Tak, no i nie było, nie było, że spania, nie było.
<laughs> I nie było spania.
Bardziej
Później, jak już udało nam się wybudować ośrodek, oj, Klara też miała życie takie, no, pełne przygód. Mianowicie w pewnym momencie siedziała z innymi puszczykami w wolierze, maluchy wychowywała, maluchy trochę podrosły i tak się wycwaniły, że rozpracowały, słuchajcie, wolierę. Rozpracowały siatkę, zrobiły dziurę i wszystkie powylatywały. Klara wyleciała za nimi. Myśleliśmy, że no, wybrała wolność, ale taką trochę dziwną wolność, bo naszym zdaniem na tą wolność nie była gotowa. Niemniej wystawialiśmy jedzenie na zewnątrz, żeby miały się chociaż jakby żywić. Teren dookoła ośrodka jest na tyle fajny dla puszczyków, że mają się gdzie schować, mają gdzie zamieszkać, więc częściowo byliśmy spokojni. Martwiliśmy się tylko o to, czy, czy sobie wzrokowo da radę, ale sowy, mam nadzieję, że wiecie, bazują przede wszystkim na uszach, więc stwierdziliśmy, no kurczę, tak wybrała, widać tak miało być. Co się okazało, że po dwóch dniach Klara po prostu wróciła. Wszystkie puszczyki inne, można powiedzieć, odprowadziła te maluchy, które wypuściły się same, a ona wróciła, usiadła przy wolierze i czekała, aż ktoś przyjdzie, tak, aż ktoś przyjdzie i otworzy.
kiedy my ją otworzymy i puścimy ją. Także no, mamy wiele takich miłych wspomnień z tą sową. No.
Słuchajcie, no to, to, co nam w głowach siedzi i te wszystkie wspominki, nie będziemy wam wszystkiego tutaj o niej opowiadać, bo to były takie, wiecie, mniejsze, większe historyjki, mniej ciekawe, bardziej ciekawe, ale byśmy was zanudzili. Wielka i gorąca prośba, to co mówiliśmy na samym początku, teraz jest taki czas, gdzie te sowy są bardzo aktywne.
I nie tylko, nie tylko sowy.
Teraz, teraz jest też czas, kiedy organizowane są noce sów. To są takie wydarzenia edukacyjne, organizowane przez różne organizacje, różnych ornitologów, mające na celu przybliżenie życia sów. Przede wszystkim sów. O puszczykach w ogóle odcinek nagraliśmy, link macie tutaj na górze, ale jeżeli macie ochotę o puszczykach usłyszeć coś więcej, czy w ogóle o sowach usłyszeć coś więcej, zwróćcie uwagę, czy może w waszej okolicy nie jest taka noc sów organizowana, bo teraz jest właśnie na to czas.
Tyle, że Już się pojawiły małe sowy, pojawiły się już małe puszczyki i pewnie się za, za niedługo pojawią młode uszate. I y, nawoływanie już nie jest to humanitarne może, dlatego że no to, ten dźwięk jest bardzo terytorialny i te sowy zaczynają się denerwować, a jak już one się połączą w pary, to bez sensu no, wchodzić na ich teren, oznajmiając, że ja jestem tutaj sową i teraz tutaj, chodź tutaj, pokaż mi się. Więc no może tak,
Fajnie wyjść do lasu i po prostu słuchać, czy one naturalnie się nie, nie odzywają.
wyłączyć wszystkie światła, które nam tutaj pomagają, żebyśmy się nie rozwalili o pierwszy konar, usiąść sobie i na spokojnie wsłuchać się w ten las. I nie bójcie się, bo w lesie to naprawdę nie jest strasznie, to tylko nam gdzieś w głowie siedzi jakiś straszny stwór, który nam podpowiada jakieś historie niestworzone, a tak naprawdę no, dopiero zaczyna też życie tętnić. No i jak tak...
Chyba że siedzicie w takim miejscu jak my, gdzie pomimo tego, że jesteśmy dosłownie dobre dwa kilometry od drogi, to ta droga, dźwięki drogi się niosą niesamowicie i są chyba głośniejsze niż ptaki, które w tej chwili dookoła śpiewają.
Tak, no za niedługo też przylecą inne ptaki i dołączą do reszty tych, które już odchowują. Zauważcie, że drapieżniki szybciej się rozmnażają. Ma też to swoje plusy i minusy. Minusy dla tych, które dopiero będą myśleć o założeniu rodziny, bo będą łatwym pokarmem dla drapieżników, szczególnie ich, ich potomstwo. No ale taka jest natura, no i e, pozwólmy tej naturze działać tak, jak powinno to wyglądać, ale nie zbieramy żadnych małych stworzeń, zbieramy tylko te, które faktycznie potrzebują naszej pomocy. Ale mamy tu <laughs> dźwięków.
Masakra.
Ja nie wiem, czy to są przyrodnicze dźwięki.
Nie, to, to są dźwięki, słuchajcie, no, z ciężarówek, traktorów, samochodów. Coraz więcej ludzi jest wszędzie, jak widzicie i słyszycie, znaczy widzicie może nie, ale jak słyszycie na pewno, bo tych dźwięków to już chyba nawet mikrofony nie są w stanie zagłuszyć. Jakaś masakra. Kiedyś jak się wychodziło do lasu, to tak, to była cisza i spokój.
To było słychać ptaki. Ale i tak trochę tych ptaków tu dookoła nas jest i oznajmiają pozostałym, że siedzi tu jakaś dwójka w lesie, bo to nie jest tak, że zwierzęta się nie informują, że ktoś wszedł na teren lasu.
Teraz... Mhm.
Także te oczy ich zawsze są zwrócone w naszą stronę.
Tak czy inaczej, zachęcamy Was też do spacerów po lesie. Jeżeli chcecie poszukać wiosny, macie na to idealny w tej chwili czas.
Ale nie zrywamy, nie zrywamy, nie zrywamy wszystkiego tego, co, co tu rośnie, bo zanim doniesiemy to do domu, to trzy razy to zwiędnie, a to ma taki urok właśnie tu na miejscu i właśnie to powinno was zachęcić do ruszenia się z kanapy i wyjścia, czy pobiegania sobie.
Masa śnieżyczek. Tak jest. I też zachęcamy, weźcie ze sobą jakiś worek na śmieci. Może to być Helikon i z akcji No Trash No Trace.
Tak, może, może to być jakikolwiek wór, żeby po prostu e, idąc już, żeby robić coś fajnego i zbierać po tych brudasach.
Żeby zabrać ze sobą to, co brudasy zostawiły. Niech, niech ten las będzie, no może nie cichszy, dzisiaj tego nie powiem w tym, w tym hałasie,
Ale nie będzie też pułapką dla innych stworzeń, bo, bo śmieci to, jak wiecie, nie tylko psują ten ładny wizerunek, ale no, są niestety taką pułapką.
dla innych zwierząt.
Poza tym zachęcamy Was bardzo do tego, żebyście zostali patronami ośrodka. Wtedy macie wstęp do zamkniętej grupy, bo dzieje się tak dużo w ośrodku, że nie jesteśmy w stanie rzucać informacji na nasze oficjalne social media często, ani publikować też tak często jak y, zwykle filmów.
I tam nas też znajdziecie. No. A teraz mamy już początek wiosny, przynajmniej w naszych sercach i duszach, i zaczęliśmy już pierwsze wypuszczania, więc e, nasi patroni mają tutaj taryfę ulgową i mogą, tak, i mogą, mogą e, no, uczestniczyć w tym wypuszczaniu, mogą z nami spędzić ten czas.
I puszczają po prostu zwierzaki po zimie i to jest fantastyczne.
No i jesteśmy do, do waszej właściwie dyspozycji wtedy na tej grupie. Ale jesteśmy też na, na Instagramie, można znaleźć na, na Facebooku.
Na trawie może inaczej.
No ale faktycznie więcej się dzieje u nas na grupie.
No i zobaczymy, co tu. Bardzo dużo trafia do nas już niestety zwierząt zatrutych, głównie ptaków, ale nie tylko.
Dużo też popotrąconych zwierząt.
I sporo potrąconych saren. Czas jest no, intensywny i wzmożony, ale to już nie będziemy Wam marudzić. Słuchajcie, idziemy głębiej w las posłucha- poszukać trochę ciszy, może ją znajdziemy, bo szczerze Wam powiem, strasznie denerwujące są te dźwięki od drogi, które dobiegają, bo liczyłem na to, że jak wyjdziemy z ośrodka, który jak się okazuje jest ostoją ciszy, to będziemy mieli chociaż trochę odpoczynku, a na razie to jest, no czuję się jak na, na jakiejś autostradzie, makabra.
Tak. No trochę tak, byśmy potem...
Mhm.
No, trochę tak.
No.
To jest Natura dwa tysiące.
Trzymajcie się, do zobaczenia.
<laughs> Pa.
Emocje takie niespodziewane, ale bardzo, bardzo fajnie. Miło, dziękuję, że, że mogłam ją przywieźć, że ją uratowaliście, że mogłam ją tutaj przywieźć, że jest takie miejsce i że mogę być, właśnie mogłam być przy tym, jak Agata wróciła na wolność.
Wiolka jest patronem.
Tak, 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 tak.
Jestem patronem. Zapraszamy.
Tak, a my bardzo, bardzo się cieszymy i życzymy jej dużo szczęścia tam gdzieś na wolności.
Tak.